Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dziś, tak jak widzicie po tytule, zagramy sobie w Brawl Starsa i ulepszymy wszystkie postacie na 11 moc, moi drodzy. Zajęło mi to 6 lat gry, z przerwami oczywiście, żeby nie było, no lekko ponad 6. No ale finalnie to nam się uda i sobie tutaj ustawmy, żeby nie było power level. No i brakuje nam, jak widzicie, sama i Zygiego, którego jeszcze nie miałem okazji przetestować. I właśnie to teraz zaraz zrobimy, moi drodzy. Ulepszymy go na 11 moc, kupimy do niego, wiecie, buildy, wszystkie gadżety, gearsy, star powery i tak dalej. I po prostu go przetestujemy, ulepszymy też sama później na moc 11 i nim też sobie zagramy. A więc, moi drodzy, ja już tutaj nie przedłużam i lecimy z upgrade'em, szybciuteńki, satysfakcjonujący upgrade, o to chodzi, o to chodzi. A jak wam się film spodoba, to zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji, moi drodzy. Lecimy po 21 tysięcy. A my dobra, z Gearsów sobie kupimy Rage'a na pewno. I tarczę, bo ta postać ma strasznie mało HP. A Star Power to czekajcie, to ten. Że spowalniamy ludzi na jedną sekundę, jak ich trafimy. No a patrząc na to, jak bardzo rzadko się Zigim trafia, to to może być naprawdę przydatna umiejętność, moi drodzy. No i tak oto brakuje nam jednej postaci, żeby ją ulepszyć na 11 moc. Ale zanim to sobie przetestujmy w ogóle tego Ziggy'ego, moi drodzy, co nie? Jak się tą postacią w ogóle gra? Bo nie miałem jeszcze przyjemności tego zrobić. Zobaczymy, czy faktycznie aim jest taki tragiczny, jak był podczas tego eventu. Early Access. Dobra, no tutaj raczej nie są zbyt wymagający oponenci. Ale dobra, gadżet będzie dobry do ucieczek, to widzę. No i dobra, oni w teorii powinni być spowolnieni. Tego spowolnienia póki co nie widzę. Więc tak średnio jest. Więc zaraz pewnie sobie, moi drodzy, samym zagramy. I wrócimy do gry Zygim. No ale jak widzicie, mam problemy z trafieniem przeciwników już na tym etapie. To serio pokazuje, że ta postać, no, za mocną postacią nie jest. I trochę się trzeba będzie namęczyć, więc spróbujmy jeszcze raz nią zagrać tak, żeby coś jednak trafić. I wtedy sobie ulepszymy po prostu tego sama i będziemy, moi drodzy, po prostu cisnąć samym. Żeby ta sama Kaze? Nie mam pojęcia, ale też Kazę na hyperce, więc może sprawdzimy w battle logu później. Ale dobra, ja polecę sobie tu. Dobra. Ciekawa ta postać jest na pewno. Trzeba tak mocno przewidywać te ruchy tych przeciwników.
No ale dobra, jakoś idzie tą postacią. Tutaj na pewno wydaje mi się, że po wbiciu go na max tiera raczej nie będę nim grał. Tu nie ma opcji, moi drodzy, że takie coś będzie grane, co nie? Nie ma opcji, że takim czymś będę grał, bo to jest po prostu za słabe, tyle powiem. No ale dobra, mamy tego wina, było prosto. No sobie pewnie powbijam te pucharki na tym Zigim w wolnym czasie. No ale moi drodzy, czas ulepszyć Sama. Zanim to kupimy sobie Gearsa i myślę, jakiego Gearsa by tu do niego kupić w sumie. Dobra, weźmy tarczę, czemu by nie, tarcza się przyda. Klasyczny gear najlepszy. No i moi drodzy, w tym momencie ulepszamy Sama i posiadamy wszystkie postacie w Brawl Stars na maksymalnej mocy. Let's go, moi drodzy, let's go. Zobaczcie sobie, jak to pięknie wygląda. No jeszcze hypercharge brakuje. Ale naprawdę, moi drodzy, brakuje nam, czekajcie, policzymy zaraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 24 hypercharge, czyli 120 tysięcy monet, moi drodzy. Do zrobienia jak najbardziej, jeszcze jak. A więc przetestujmy sobie, jak się gra tym samym na tej 11 mocy. No i też ułatwi mi to, nie powiem, że nie, granie po prostu rankedów, bo mogę grać każdą postacią, jaką chcę. Nawet tym samym, którym raczej za często nie będę grał, ale kto wie, może czasem się zdarzy, przyda się na jakiejś konkretnej mapie, w jakiejś konkretnej sytuacji jako kontra na enemy. No a nam Mortis zaraz gola strzeli. Nie ma co się cofać, moi drodzy, i tak byśmy nie zdążyli. A w ogóle sam dostał buffa, że bije więcej bez rękawic. Taki fun fact, ale dobra, ja tu widzę, że muszę się skupić, żeby teamowi swojemu pomóc, bo oni tutaj to tak średnio, średnio ogarniają, widzę. Średnio, średnio ogarniają. Dość tak mocno średnio bym powiedział nawet. No ja też tak widzę, mocno średnio ogarniam. No nie podoba mi się to, moi drodzy, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to i to bardzo, ale dobra, lecimy, twarda bania. Do przodu, do przodu, jedziemy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dobra, Sandy ma gadżeta, fajnie by było, jakby go kolega zmarnował. Teraz, żebym ja sobie swojego nabił. Ult! I weszło, moi drodzy, weszło i to jeszcze jak. Zobaczcie, jaka piękna brameczka tutaj. <laughs> Haha. Ma się tego skilla, moi drodzy, ma się tego skilla. Otis na hyper, Otis na hyper, jedziemy, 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 tempo. Tempo, żołnierze, tempo, żołnierze, mamy to, moi drodzy. Wygraliśmy samym, o to chodziło. O to, moi drodzy, chodziło. Mamy to. Mega, mega i jeszcze raz mega. Dobra, z Zigim zagraliśmy dwie gierki, zagrajmy też sobie samym. I potem może sobie jeszcze pykniemy jednego nim showdowna, ale to zobaczymy, moi drodzy. Swoją drogą dajcie znać w komentarzach, ile wy macie postaci na 11 mocach.
A jak ktoś z was jest zainteresowany giveawayem, bo trwa właśnie konkurs na skina do Barleya, to macie na moim nie najnowszym, albo najnowszym, już nie pamiętam, zależy kiedy oglądacie, ale na jednym z moich ostatnich shortów macie napisane co i jak zrobić, żeby tego skina wygrać. Tam jeszcze konkurs trwa do środy, do godziny 15. I po prostu potem zostanie konkurs zakończony, zwycięzca wylosowany. No i tak, moi drodzy, tak będzie. No a my tutaj sobie niszczymy ludzi, jak widzieliście, tam parę killi w tej bramce zrobiłem. Także bailando. Dobra, trzeba tylko Kenjiego naklepać. Oj, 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 zaraz on mnie naklepie. Dawaj Mortis. Mortis i Bull idą. No niestety Bull padł, moi drodzy. Bull padł, ale nie szkodzi, nie szkodzi. Jest okej, jest okej, tak? Dobra, ściągamy, ściągamy kolegę. Pyk. Leży, nice. Dobiegnę, dobiegnę, nice. Oj, oj, nie dobiegnę. Mamy mały problem. Dobra, ale leży, moi drodzy, nice. O jednego mniej. Także może to moim sojusznikom trochę pomoże, ale zobaczymy. Tam jest sam Bull. Jak on to ugra, to nie wiem, co się stanie, moi drodzy. Nie mam pojęcia, co się wtedy stanie, ale dobra, lecimy. Twarda bania. Mortis dostaje. Pyk, leży ten. A, ja też niestety, dobra. Ale nie jest źle, moi drodzy. Patrząc na to, że na co dzień samym w ogóle nie gram, to nie jest źle. Ale teraz Bull zrobił epic save'a, moi drodzy. Epic save moment. Pyk. Dobra, nice, mamy kolejny zdjęty, mamy to, super. Pyk, ściągani tu, pyk, ult, ale mają loa, co nie? Ale mają loa, ta Mandy 600 HP, widzieliście to. Ale moi tam wjeżdżają, moi drodzy, oni tam jadą, jadą, o nie, idzie kontra. Dzika kontra, moi drodzy, dzika, dzika kontra, nice, mamy, obroniliśmy dziką kontrę, o to chodziło. Pyk. Lecimy. Tensai, pyk, pyk, kurde. Bliziutko, bliziutko, no nic, trudno się mówi. Ale dobra, prowadzimy 1-0, więc nie jest źle, ojojoj. Ból, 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 jedziesz, jedziesz, jedziesz. Mamy to, moi drodzy, let's go! O to chodziło, o to chodziło. Mamy wina, o, nawet star playera dostałem, patrzcie to, 9-4 staty, ty, to kozak. Okej, tego się szczerze nie spodziewałem. No ale dobrze wiedzieć, moi drodzy, dobrze wiedzieć, że tutaj lecimy, zbliżamy się powoli, powoli do 100 koła, no kto wie, może za jakiś czas będzie, kto wie. Ale cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Kredytów sobie niestety nie odbierzemy, bo mamy już wszystkie postacie. A więc cóż, moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, tak jak mówiłem, ile macie mocy, 11 w sensie na ilu postaciach. Ja wam oczywiście będę przypinał serduszka i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Narka!